Co to właściwie jest implant zęba? Wielu pacjentów zadaje mi to pytanie. Najprościej mówiąc, jest to niewielki element wykonany najczęściej z tytanu lub cyrkonu, który chirurgicznie wprowadzamy w miejsce brakującego zęba do szczęki lub żuchwy pacjenta. Implant zęba to właśnie ten element, który jest wprowadzany do tkanki kostnej pacjenta. On się zrasta i na nim buduje się koronę, czyli całego zęba u pacjenta odbudowanego za pomocą implantu. Choć dla wielu może się to wydawać bardzo nowoczesna technologia, to musimy pamiętać, że historia implantologii sięga już lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Wtedy to szwedzki ortopeda, profesor Brånemark, odkrył to zjawisko podczas badań, o których chyba do końca nie chcecie wiedzieć, ale opowiem Wam. Prowadził badania nad gojeniem kości u królików i krążeniem w ich kończynach i wprowadzał takie rurki tytanowe, niestety w czasie rzeczywistym, które zawierały mikroskopy optyczne. To były tak zwane komory obserwacyjne, które później po zakończonych badaniach próbował wyciągać z tej tkanki kostnej, no i wtedy zobaczył, że nie jest w stanie tego zrobić. Okazało się, że tytan bardzo trwale łączył się z kością, a zjawisko to Brånemark opisał później jako tak zwany proces ostointegracji. Jak wiemy, to odkrycie zrewolucjonizowało świat nie tylko medycyny, ale również stomatologii, bo pierwszy implant, wiecie kiedy został wprowadzony? Już w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Od tego czasu technologia ta rozwija się niezwykle dynamicznie, a wielu pacjentów właśnie jej zawdzięcza piękne uśmiechy od ucha do ucha. Wiecie już, że tytan nie jest przypadkowym wyborem, bo właśnie ten materiał jest niezwykle biokompatybilny. To znaczy, że organizm przyjmuje go, nie odrzuca, no i nie powoduje reakcji alergicznej. Po drugie, tytan, jak już wspomniałem, ma zdolność osteointegracji, a więc komórki naszej kości trwale się z nim zrastają i właściwie jego usunięcie nie jest tak proste jak usunięcie zęba. Dzięki temu implanty stają się stabilnym fundamentem, na którym budowany jest cały ząb. Implanty zębowe są więc sprawdzonym rozwiązaniem stosowanym od wielu dekad w stomatologii i stanowiącym najczęściej najlepsze rozwiązanie, jeżeli chodzi o uzupełnienie brakującego zęba.